U nas szczęśliwie wybory już poza nami, ale w Stanach Zjednoczonych jeszcze przed nimi. Donald Trump przygotowuje się do tej kampanii wyborczej i jego sztab wyborczy przygotował szereg różnych gadżetów, między innymi takie oto t-shirty, takie oto podkoszulki. Prawda, że ładne? Ale okazuje się, że nie. Okazuje się, że to są t-shirty propagujące nazizm. A dlaczegoż to? A dlatego, ponieważ ten orzeł przypomina orła nazistowskiego. Tutaj dużą czujność wykazała organizacja żydowska, która podniosła alarm, jak to może być, żeby na tych podkoszulkach, na tych t-shirtach pokazał się orzeł, który tak bardzo przypomina orła nazistowskiego. Zobaczymy, jak się dalej ta sprawa rozwinie. Być może te koszulki zostaną zakazane, no ale idąc tym sposobem rozumowania, nie wiadomo, czy nie będzie trzeba zakazywać również bilonu, na którym też jest orzeł, który być może też przypomina orła nazistowskiego. Wydaje mi się, że i właściciele Volkswagena powinni się mieć na baczności, ponieważ ten samochód właśnie był produkowany w trzeciej Rzeszy. No i naziści bardzo popierali produkcję tego samochodu. Oto kilka właśnie takich plakatów reklamujących ten samochód jako samochód dla ludu, samochód dla całego społeczeństwa. A ci, którzy wysuwają w swoich żądaniach takie hasła jak pracy, wolności i chleba, też powinni się mieć na baczności, ponieważ takie same hasła wysuwali naziści, kiedy startowali w wyborach. Arbeit, Freiheit und Brot. No, zobaczymy, jak daleko zajdzie ta walka z nazizmem.